Pamiętacie ten obrazek? Finał ostatnich Mistrzostw Świata w katowickim Spodku i porażka z Włochami. Po dwóch złotych medalach z rzędu musieliśmy zadowolić się srebrem, ale czas na rewanż nadszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Mistrzostwa Świata wkraczają w nową erę, a Polacy jako mistrzowie Europy i wicemistrzowie olimpijscy lecą na Filipiny w jednej roli – faworytów do złota. Jak wygląda ostateczna czternastka Nikoli Grbicia? Kto jest największym nieobecnym i jak prezentuje się nasza droga do finału w nowym, rewolucyjnym formacie? Zapraszam na kompletny przewodnik po Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestym piątym, wasz niezbędny skarb kibica. Zanim przejdziemy do Polaków, warto zaznaczyć, że te mistrzostwa są inne niż wszystkie poprzednie. Po raz pierwszy w historii lądujemy na Filipinach. W kraju, gdzie sport to religia, a koszykówka i sporty walki rozpalają emocje milionów. Tym razem to siatkarze wejdą na dwie wielkie areny, by walczyć o tytuł najlepszej drużyny na planecie. Organizatorzy stanęli na wysokości zadania, tworząc oficjalne maskotki i hymn, co przypomina rozmach mundialu w Polsce w dwa tysiące czternastym roku. Ale najważniejsze zmiany dotyczą formatu. Po pierwsze, liczba drużyn została powiększona z dwudziestu czterech do trzydziestu dwóch. Po drugie, turniej będzie od teraz odbywał się co dwa lata, a nie co cztery. System gry jest prosty i czytelny, znany z piłkarskich mistrzostw. trzydzieści dwa zespoły, osiem czterozespołowych grup, z których po dwie najlepsze ekipy awansują do fazy pucharowej. Od jednej ósmej finału nie ma już miejsca na błędy. Przegrywający odpada. A jak wygląda harmonogram tej wielkiej imprezy? Turniej na Filipinach rozpocznie się dwunastego września, a wielki finał zaplanowano na dwudziestego ósmego września. Faza pucharowa ruszy tuż po zakończeniu grup, a kluczowe daty, które każdy kibic musi zapisać w kalendarzu, to dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego września ćwierćfinały, dwudziestego siódmego września półfinały i wreszcie dwudziestego ósmego września, dzień, w którym poznamy nowych mistrzów świata. Tytułu bronić będą Włosi, którzy pokonali nas w finale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Trzecie miejsce w poprzednich rozgrywkach wywalczyli Brazylijczycy. Wielu fanów z pewnością martwi się o godziny meczów ze względu na egzotyczną lokalizację. I tu mamy mieszane wiadomości. Dobra jest taka, że nie będzie konieczności zarywania nocek. Gorsza, że mecze często będą kolidować z godzinami pracy. Spotkania Polaków w fazie grupowej zaplanowano na piętnastą trzydzieści i dwunastą czasu polskiego. Tradycyjnie wszystkie mecze będzie można oglądać na antenach telewizji Polsat oraz w internecie na platformie Polsat Box Go.